Wyobraź sobie, że masz dwa arkusze papieru. Pierwszy ma czterdzieści cztery centymetry szerokości, a drugi trzydzieści trzy centymetry szerokości. Chcesz pociąć te arkusze tak, aby otrzymać możliwie najszersze paski jednakowej długości. Jak to zrobić? Tutaj z pomocą przychodzi matematyka, a dokładnie największy wspólny dzielnik. Za chwilę dowiesz się, co to takiego. Tę lekcję rozpocznę od zadania dla Ciebie. Zatrzymaj ją i spróbuj samodzielnie wypisać dzielniki liczby dwanaście. Dzielnikami liczby dwanaście są liczby jeden, dwa, trzy, cztery, sześć i dwanaście. Mam dla Ciebie jeszcze jedno zadanie. Tym razem wypisz dzielniki liczby osiemnaście. Dzielnikami liczby osiemnaście są liczby jeden, dwa, trzy, sześć, dziewięć i osiemnaście. Mam dla Ciebie jeszcze jedno zadanie. Zatrzymaj lekcję i spróbuj samodzielnie odpowiedzieć na pytanie, jaki jest największy wspólny dzielnik liczb dwanaście i osiemnaście. Najpierw podkreślę, które liczby są wspólnymi dzielnikami liczb dwanaście i osiemnaście. Każda liczba dzieli się przez jeden, czyli jedynka jest wspólnym dzielnikiem obu liczb. Obie liczby dzielą się również przez dwa. Trójka jest również wspólnym dzielnikiem obu liczb. Liczba dwanaście dzieli się przez cztery, ale liczba osiemnaście nie dzieli się przez cztery. Liczba dwanaście dzieli się przez sześć i liczba osiemnaście również dzieli się przez sześć. Pozostałe dzielniki liczby osiemnaście to dziewięć i osiemnaście. Liczba dwanaście nie dzieli się ani przez dziewięć, ani przez osiemnaście. No to która liczba jest największym wspólnym dzielnikiem liczb dwanaście i osiemnaście? Największym wspólnym dzielnikiem liczb dwanaście i osiemnaście jest szóstka. Skoro pod spodem mieliśmy zapisane pytanie, to jeszcze zapiszmy odpowiedź. Największym wspólnym dzielnikiem liczb dwanaście i osiemnaście jest sześć. Zwróć uwagę, że w tym przypadku szukaliśmy największego wspólnego dzielnika niezbyt dużych liczb. Były to liczby dwanaście i osiemnaście. Gdybyśmy mieli do czynienia z większymi liczbami, to moglibyśmy mieć problem wypisując wszystkie dzielniki obu liczb. Pokażę Ci teraz sposób, który ułatwi nam poszukiwanie największego wspólnego dzielnika dwóch liczb. Zanim to zrobię, to chciałbym dać Ci kolejne zadanie. Zatrzymaj lekcję i spróbuj samodzielnie rozłożyć liczbę dwanaście na czynniki pierwsze.
W tym miejscu zapisuję liczbę dwanaście. Ostatnią cyfrą tej liczby jest dwójka, czyli liczba dwanaście dzieli się przez dwa. dwanaście podzielić przez dwa to sześć. Liczba sześć również dzieli się przez dwa. Wynikiem tego dzielenia jest trójka. To jest liczba pierwsza. Dzieli się przez jeden i przez samą siebie. W takim przypadku tutaj wpisujemy liczbę trzy. Przepisujemy ją. trzy podzielić przez trzy to jeden. Zakończyliśmy rozkład liczby dwanaście na czynniki pierwsze. dwanaście to inaczej dwa razy dwa razy trzy. A teraz zatrzymaj lekcję i rozłóż samodzielnie liczbę osiemnaście na czynniki pierwsze. Ostatnią cyfrą tej liczby jest osiem, czyli ta liczba na pewno dzieli się przez dwa. osiemnaście podzielić przez dwa to dziewięć. dziewięć dzieli się przez trzy. Wynikiem tego dzielenia jest trójka. To jest liczba pierwsza, więc przepisujemy ją tutaj. trzy podzielić przez trzy to jeden. Zapiszmy teraz liczbę osiemnaście w postaci iloczynu czynników pierwszych. osiemnaście to dwa razy trzy razy trzy. Teraz zaznaczymy te czynniki w obu liczbach, które się powtarzają. Tutaj mam dwie dwójki, a tutaj tylko jedną dwójkę. W obu liczbach zaznaczam więc po jednej dwójce. Tutaj mam dwie trójki, a tutaj tylko jedną trójkę. W obu liczbach zaznaczam po jednej trójce. Aby znaleźć największy wspólny dzielnik, wystarczy pomnożyć te liczby, które zaznaczyliśmy, ale tylko jeden zestaw. Mnożymy więc liczby dwa i trzy. A ile to jest dwa razy trzy? sześć. Liczba sześć jest największym wspólnym dzielnikiem liczb dwanaście i osiemnaście. Otrzymaliśmy taką samą liczbę jak tutaj. Pokażę Ci, jak jeszcze inaczej w matematyce oznacza się największy wspólny dzielnik. Słowo największy rozpoczyna się literą N. Zapisuję więc wielką literę N. Słowo wspólny rozpoczyna się literą W, więc po prawej stronie litery N zapisuję wielką literę W. To samo robimy ze słowem dzielnik. To słowo rozpoczyna się literą D, więc w tym miejscu zapisuję wielką literę D. Ten zapis oznacza największy wspólny dzielnik. W tym przypadku wyznaczaliśmy największy wspólny dzielnik liczb dwanaście i osiemnaście. Zapisujemy te liczby w nawiasie i oddzielamy je średnikiem. Największy wspólny dzielnik obu liczb to sześć. Zapisuję więc znak równości i za nim liczbę sześć. Wyobraź sobie teraz, że masz dwie kartki papieru. Jedna ma czterdzieści cztery centymetry szerokości, a druga ma trzydzieści trzy centymetry szerokości. Chcesz pociąć te arkusze tak, aby otrzymać możliwie najszersze paski jednakowej długości. Aby dowiedzieć się, jaką szerokość powinny mieć paski, należy obliczyć największy wspólny dzielnik liczb czterdzieści cztery i trzydzieści trzy.
Wypisując wszystkie dzielniki obu liczb, możemy jakiś pominąć. Wtedy największy wspólny dzielnik, który wybierzemy, może nie być poprawny. Warto więc korzystać z metody, która polega na rozkładaniu obu liczb na czynniki pierwsze. Zacznę od liczby czterdzieści cztery. czterdzieści cztery dzieli się przez dwa. Wynikiem tego dzielenia jest liczba dwadzieścia dwa. Ona również dzieli się przez dwa. Wynikiem takiego dzielenia jest liczba jedenaście. To z kolei jest liczba pierwsza, więc ją przepisujemy tutaj. jedenaście podzielić przez jedenaście to jeden. czterdzieści cztery to inaczej dwa razy dwa razy jedenaście. Teraz rozłożę liczbę trzydzieści trzy na czynniki pierwsze. Ostatnią cyfrą tej liczby jest trójka, więc ta liczba na pewno nie dzieli się przez dwa. Sprawdźmy, czy ta liczba dzieli się przez trzy. Suma cyfr tej liczby to sześć. sześć dzieli się przez trzy. Oznacza to, że trzydzieści trzy również dzieli się przez trzy. trzydzieści trzy podzielić przez trzy to jedenaście. jedenaście jest liczbą pierwszą, więc ją przepisujemy. jedenaście podzielić przez jedenaście to jeden. trzydzieści trzy to inaczej trzy razy jedenaście. Tym razem specjalnie nie zapisałem liczby czterdzieści cztery jako iloczyn dwóch dwójek i liczby jedenaście. Liczby trzydzieści trzy nie zapisałem również jako iloczynu liczby trzy i jedenaście. Czynniki, które się powtarzają, możemy zaznaczyć już na tym etapie. Tutaj mam dwie dwójki. Liczba dwa nie jest czynnikiem pierwszym liczby trzydzieści trzy. Tutaj z kolei mamy trójkę, ale to nie jest czynnik pierwszy liczby czterdzieści cztery. Zwróć jednak uwagę, że tutaj mamy liczbę jedenaście i tutaj mamy liczbę jedenaście. Ten czynnik się powtarza. Gdybyśmy mieli dwa czynniki, które się powtarzają, to byśmy je mnożyli. Tutaj mamy tylko jeden czynnik, który się powtarza. W takim przypadku to jest największy wspólny dzielnik obu liczb. Największym wspólnym dzielnikiem liczb czterdzieści cztery i trzydzieści trzy jest liczba jedenaście. Jeśli chcesz pociąć te arkusze tak, aby otrzymać możliwie najszersze paski jednakowej długości, to musisz je pociąć tak, aby każdy pasek miał jedenaście centymetrów szerokości. Obliczyliśmy to już, korzystając z największego wspólnego dzielnika. Tę kartkę potniemy na cztery części o szerokości jedenaście centymetrów każda. Tę kartkę potniemy na trzy części o szerokości jedenaście centymetrów każda. Aby znaleźć największy wspólny dzielnik kilku liczb, rozłóż je na czynniki pierwsze. Następnie zakreśl wspólne dzielniki i pomnóż je przez siebie. Otrzymana w ten sposób liczba będzie największą, przez którą dzieli się każda z wybranych przez ciebie liczb. Zapraszam Cię do obejrzenia pozostałych lekcji z tej playlisty oraz do zasubskrybowania naszego kanału.